Witajcie, za ciepło nie ma, ale przyjechałem na taką szybką jedną nockę. Zobaczymy, co z tego dzisiaj wejdzie. Był tu przed chwilą spinningista obok. No i mówił, że bardzo dużo wody zeszło i fakt. Chyba z pięćdziesiąt centymetrów na głębokości brakuje. No to nie są dobre wieści, ale wędkarz cierpliwy musi być. Jeszcze brań nie było żadnych, ale pomału może coś weźmie. O, czajnik zaczyna piszczeć.
Coś sobie zjemy dzisiaj, zrobimy sobie kolację. No i będziemy oczekiwać na branie. Musiałem wam to nagrać. Zobaczcie, jaki piękny, czerwony. Kolega szczur mnie odwiedził. Mamy ranek następnego dnia. Nic, nic w nocy kompletnie się nie działo. Przespałem całą noc.